Pan Janusz Żywot od czterdziestu ośmiu lat na ulicy Krakowskiej zajmuje się dorabianiem kluczy. Panie Januszu, jakby pan powiedział, jak rozpoczęła się ta pana przygoda właśnie z tym rzemiosłem, z tym biznesem?
No, przypadkowo kolega też to zaczął robić, zachwalił tego, spróbowałem, mówię, ach, popracuję powiedzmy dwa lata, kupię sobie taksówkę, samochód, bo wtedy nie miałem, pójdę na taryfę. No ale tak się rozkręciłem, że do dzisiaj na taryfie nie jeżdżę i do dzisiaj pracuję i dorabiam klucze. No, tak to było. <laughs>
No i cały czas na tej samej ulicy.
Cały czas na tej samej ulicy. Dosłownie rzut beretem, nie? No. <laughs> Także ja podejmowałem wcześniej takie, takie małe metry kwadratowe, miałem takie biureczko, była wtedy potrzebna tylko jedna maszyna. Potem się to rozwijało, bo inne klucze wchodziły samochodowe, już takie, takie bardziej skomplikowane. No trzeba było kupić drugą, trzecią, czwartą. No i tak człowiek się rozkręcał, no i pracuje do dzisiaj. No. Trochę już wygaszam, nie? Bo na przykład kiedyś jeszcze grawerowałem, już teraz nie graweruję, bo już nie ten wzrok i tak dalej. Ale no te podstawowe rzeczy to wszystkie robię, nie?
Trochę to takie zanikające rzemiosło, czy dalej się to opłaca, dorabiać klucze?
Nie no, ja jestem na emeryturze osiem lat. Mnie się na pewno opłaca. Nie wiem, jakby to teraz było, jakbym tak po prostu od, od podstaw zaczął biznes i tak dalej, pełny ZUS i to wszystko, no to mi może było ciężko. Bo ja w tej chwili tylko płacę składkę zdrowotną, nie? No emerytura mi przychodzi, ale mimo wszystko powiem, że no coś tam się dorobi do tej emerytury. <laughs> No.
A klienci jacy są? Nie brakuje klientów?
No różnie to bywa, ale raczej są. No i mam stałych klientów wspólnoty mieszkaniowej, które u mnie robią klucze już od lat, nie? Wszystko fakturowane, nie? No i po prostu działam, nie? Na telefon, zrób pan, panie Januszu, wkładka taka i taka, zrób pan tyle i tyle kluczy, przychodzą, odbierają, no. Także mnie już tu znają od lat, no.
Nie myślał pan o emeryturze, o odpoczynku, o tym, żeby zamknąć biznes i faktycznie gdzieś pod palmą wypoczywać?
No nie, pod palmą nie, ja nie lubię podróży, a jestem samotny, bo żona mi zmarła osiem lat temu, a w domu bym dostał do głowy. No po prostu tu mam, szczerze mówiąc, i pracę, i rozrywkę. O, tak powiem, bo po prostu z ludźmi gadam, tu mnie wszyscy znają, jak wychodzę na zewnątrz, każdy dzień dobry, dzień dobry, pogada i to mnie trzyma przy życiu.
Czego pan sobie życzy na najbliższą, dalszą przyszłość?
Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Nic więcej. No. <laughs>